Siemanko, z tej strony xRaddesx i w dzisiejszym odcinku będziemy po prostu sobie dalej grać na naszej serii, serii SkyBlock. No i tak naprawdę ciąg dalszy. Oraz z przy-, przywitania to wszystko. No i lecimy sobie dalej. W ostatnim odcinku rozwaliliśmy tutaj ten namiot. Zro-, robimy tutaj powoli farmę. W ogóle będzie trzeba posiać ten, rozwalić i większą farmę ściny zrobić. Już widzę, że się trochę rozmnożyła. Mamy też krowę. Ja bym chciał zobaczyć, czy z jakiegoś miejsca, punktu widać jakąś może wyspę. Bo pamiętam, że na Skyblockach były nieraz często wyspy jakieś. Ale chyba nie widać nigdzie wyspy żadnej. Oj! No i spadłem. Dobra, wrócimy sobie na naszą wyspę. Zaraz. Chcecie w ogóle policzyć, ile razy spadłem, bo trochę śmieszne. Na tej serii. Dobra, te, te, jesteśmy już na wyspie. Dobra, to tabliczkę w sumie sobie rozwalimy, bo jest niepotrzebna. O. Dobra. I chciałem na pewno powiększyć tą farmę tutaj. Będzie trzeba zebrać nasionka. Ja więcej na razie nie mam nasionek. Ale to się pozbiera z trawy, która tutaj jest. Dobra. Może jakaś wypadnie. Nie wypadła żadna, więc teraz w sumie wezmę, zetnę tego kaktusa. I o, postawimy sobie, niech sobie rosną. Aha, kaktusy tylko na piasku się dawało. Zrobię tak, żeby... A nie, jednak mam sadzonki. Jak wypadły z tego. Dobra, czekajcie. Tu się zrobi. Zobaczycie tu. Dobra, tutaj piasek się zrobi. No. Mamy w miarę posadzone. To jeszcze posadzimy te ziarenka tego mm, pszenicy. Dobra. Tutaj rozwalimy to, co w ostatnim odcinku zostało. I ja chciałem tutaj zbudować taki pierwszy magazyn.
Więc na pewno weźmiemy sobie, pójdziemy. Mamy w skrzynce podstawowe rzeczy pod, yy, pod spawn, pod, jak to wytłumaczyć, pod, żeśmy mieli nieskończony, nieskończony kamień. Ja bym sobie tutaj gdzieś to zrobił w takim miejscu, gdzie nie będzie przeszkadzać. I myślałem tutaj zrobić sobie takie schodki i w tym ten wyrąbać dziurę. Więc zrobimy sobie tu takie schodki. Hmm. Trochę niżej zejść. Co zrobimy na razie za tą lawę. No, wylejemy sobie tu wodę. Już inny pomysł. Sobie tu tą wodę. Dobra. Teraz wejdziemy sobie do góry. Po prostu można zepsuć. Mhm. W sumie kurde. Dość też żebym to postawił. Dobra, tu sobie zrobimy. Zresztą poprawimy te schodki. Myślałem to zrobić. Kurde. Ja wam mówię, dlaczego ja mam tak ciężko. Rzuciłem kilof, bo po prostu mm, słucham tak, że gram na telefonie na razie w Minecrafta. No i tak się okazało, że ten, że po prostu muszę, muszę ten uważać na takie rzeczy. Mogę wyrzucić coś ten. Wiecie, jak się gra na telefonie, to czekajcie chwilę.
Dobra, widzowie, już jestem. I jak mówiłem, chcę zrobić tą do cobblestone'a. Do stone'a normalnego. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, bo już długo tego nie robiłem. Może być różnie. Co wyjdziemy po tym, by nie spaść. Mówię, po telefo- telefonie ciężko się ten. Dobra. Tutaj damy te półpłytki. O. Czekaj, jeszcze raz. Nie, dobra. Teraz tutaj robimy taką, powiedzmy, wysepkę. Dobra, tą wodę możemy już sobie zebrać. Już jest nam niepotrzebna. Możemy sobie powiększyć w ogóle to przejście. Mm. Cobblestone'a. No, w miarę jest ładnie. Dobra. Teraz zaczniemy tutaj kopać. I zaraz sobie zrobimy półpłytki. I zrobimy tutaj ten, tą cobblestone'arkę. Dobra, nawet na dwa wystarczy. Zrobimy sobie półpłytki, żeby też oszczędzać tego kobla. Zobaczymy, czy nam wyjdzie to w ogóle, bo jak nie wyjdzie, to wiecie, nie możemy my sobie jakoś poradzić, kupić, nie wiem. Dobra. Sobie rozbudujemy to. Taki w miarę prostokąt.
Dobra. No i tutaj teraz musimy to dobrze rozkopać. Na pewno na cztery się robiło. Weźmiemy sobie od razu tą. Się robiło tak. Tak, tak, tak. I tak. Teraz, żebym dobrze to wylał. Tutaj, gdzie woda, a tu będzie lawa. Dobra, jest dobrze. Teraz tu sobie tak zrobimy. Teraz zobaczymy, czy dobrze, bo tu będzie się stawać. No i w miarę. Nakopimy sobie trochę kobla, bo potrzebujemy podbudowy tego domu. W tym czasie może nam drzewo urośnie. Tak nie wiem, z dwa staki zobaczymy, ile nak- nakopiemy. Trochę się przyda. Nie wiem, co, czym teraz mogę wam powiedzieć, bo nie mam zbytnio tematu do powiedzenia. A, i w ogóle yy, w kolejnym odcinku będzie Brawl Stars. To będzie chyba odcinek w... Tak, robię tak, że będzie jeszcze jeden odcinek. Ten teraz pójdzie, ja go chyba w niedzielę wystawię, a te, albo w poniedziałek, a tam, a w ten drugi z Brawl Stars będzie w wtorek. Tak. Czyli nagrać dzisiaj dwa filmy. No i i Brawl Stars będzie taka nowa postać, co wszyscy ją dostali za darmo z, z bajki Toy Story. Zobaczycie w sumie. Dobra. My już mamy tego. Na razie powinno wystarczyć. O, wyrosło już drzewo. Na początku ja tutaj rozwalę.
Dało się przechodzić. Drzewo zaraz pewnie rozwalimy. Ale dobra. Myślę zostawić właśnie. O, dobra. Tak. Może być nawet taki mały domek, tylko żeby... Dobra. Będzie trochę wystawał za naszą wyspę. Tak jest fundament. Podłoga tego naszego domku. Będzie trochę na wysokości. Niego taki fajny pomysł. Tylko to bym musiał jeszcze ten pomyśleć. Musiał mieć jakoś piasek. Więcej piasku. Myślałem tutaj zrobić takie oszklenie. Normalnie będzie na ten, na tą wyspę. Oszklone. Dobra. Tutaj zrobimy tak. Hmm. Dobra. Może jeszcze o jed- jeszcze jedno. Taki domek chyba wystarczy. Ale jeszcze i tak bym go trochę wysunął bardziej w tą stronę. No, trochę będzie na skarpie. Dobra, mamy podstawę zrobioną domku. Teraz by trzeba było iść nakopać trochę drewna. Może się posadzi trochę więcej drzew. Zobaczymy. Dobra. Chyba takie małe drzewo jest. Nie wiem, czy je tu trochę rozkopać. No, to będzie takie małe. Hmm. Teraz sobie drzewko tu posadzimy. No nie chce mi żadna sadzonka wypaść.
Nie będzie sadzonki, to słabo będzie. Tu gdzieś spadło. Dobra, niech to się rozwala. Nie będzie sadzonki, to będzie chyba trzeba kupić ją. Średnio jakby nie było sadzonki. Nie ma sadzonki chyba. Ekwipunku nie mam. A nie, jest. Dobra. Mamy jedną sadzonkę. Teraz tu nie będziemy sadzić, teraz posadzimy po tej stronie. Niech tu rośnie. I mamy już trochę drewna. Dzisiaj pewnie nie skończymy tego domku, bo tyle aż drewna nie będziemy mieli, ale chociaż już zaczniemy go. Robimy takie filary. Cztery. No. Teraz bym je połączył z sobą. Śmiesznie jest to, jak ludzie tam piszą na tym czacie. Nie będę go tam wyłączał. Ale śmiesznie. W ogóle możecie mi pisać, co zrobić na tamtej wyspie. Bo tam jeszcze nie wiem. Coś tam, może tam się zrobi farmę drzewa. Potrzebujemy więcej nasionek, to na pewno. Nasionka średnio ro rosną. Ale, ale jeszcze widziałem, że mamy tutaj nasionka różne. I mnie posiał. Zrobimy tę pszenicę. O, tutaj zrobimy dynię. Oj. Dobra. Co tu jeszcze jest? Melona musimy, przerobimy sobie na ziarenka. No, tu posadzimy. Dobra. I jeszcze buraki.
Dobra. Sobie tutaj to rośnie. Ja w tym czasie... W czasie bym potrzebował najlepiej drewna. Że musimy czekać, aż nam urośnie. W czasie to sobie mogę w sumie nakopać bruku trochę. Później się na pewno nam przyda bruk. W czasie jak tu kopię bruk, to posłuchamy ten ludzi, którzy piszą. <laughs> Tak, widzę, że większość to coś chce sprzedać albo kupić. No. Diament mam. To chyba dlatego, że nieraz tak było, że jak się kopało dużo kobla, to, to jakieś wypadały itemki. Złoto teraz jest. Zobaczymy sobie. Dobra. Widzowie. Jakąś rzecz mam. Jeszcze chwilę kobla pokopiemy. Dobra. Idziemy. Odłożymy te diamenty, to wszystko do skrzynki. To odłożymy, to odłożymy. Generator. Cobblestone'a. Aha, tu normalnie. W sumie też tu możemy, o. No i to się będzie generować. Dobra. Mamy i tak tak dużo, że tego cobblestone'a, że już będę powiększał normalnie tak wyspę. Tutaj te nasze podziemia. Co mamy domek. Przedłużymy sobie, o.
Dobra. Emeralda. No. Tworzymy sobie tutaj też rzeczy. Żelazo, dobra. I drzewo jeszcze nie urosło. Będziemy czekać tak naprawdę. Ale już powoli będziemy kończyć odcinek. Dzisiejszy też będzie trochę krótszy. No ale kolejny trochę będzie, kolejny będzie dłuż, dłuższy za to. No i jesteśmy, tak naprawdę zaczęliśmy budowę domu. I ja się z wami żegnam. Na razie.